No witam. Ja mam takie spostrzeżenie tylko i wyłącznie, które może się z waszym nie zgadzać, ale no dosyć dużo tego przepatrzyłem. No i mam jakieś takie zdanie swoje. To jest dosyć ogólnie dziwne, co się aktualnie dzieje, ale nie narzekam. Nie powiem, że nie. Na początku małpa, strona do wymieniania swoich skinów, która nie wlicza cen skinów do cen naklejek, dokładnie tak. A jakby inaczej w ogóle, przecież musi. Kto by ceny skiny w ogóle wliczał, nie? Do czegokolwiek. Także ten, można sobie wejść. No i tyle. No więc. Z mojego wystawiania itemów, które widzicie aktualnie, no, ciężka praca tak zwana, w kamieniołomie, nie wiem za ile to wystawić, wynika ciekawy wniosek, iż, uwaga, uwaga, szanowna publiko, no jakby to powiedzieć, ogólnie Steama pojebało, tak nazwę to. Ponieważ co jak co, ale ceny są tak powypierdolane w kosmos, wszystkiego co tylko i wyłącznie istnieje, że to wystarczy naprawdę, nie wiem, siądź se i masz tak, 1 000 000 złotych, ale jaja. Coś tego typu. I tego jest tak dużo, w sensie tak dużo jest tych wszystkich dziwnych górek, które się wzięły z chuj wie kąt. I w ogóle, a co ja będę, ten 8 zł, a 9, 8. Tego jest naprawdę w chuj. I nie, ja nie mam zielonego pojęcia, kiedy to się w ogóle szaleństwo całe skończy. Bo ja już myślałem, że to się w ogóle nie zacznie na przykład, ale zaczęło się i jak się już zaczęło, to już leci naprawdę chyba pod sam księżyc. Zielonego pojęcia nie mam, ale to jest dosyć ogólnie ciekawe, jakie to ma rezultaty, ponieważ właśnie takie itemy jak na przykład Ticket to Hell, no nie wiem, czy mam akurat field tested, pewnie gdzieś tam w magazynie bardziej niż w ekwipunku, bo to już akurat jest, można byłoby to rzec, końcówka mojego wystawiania. Jak na razie, pewnie za chwilę będą kolejne. No to itemy niektóre zrobiły 50% na przykład, nie? No skrzynki to już wam pokazywałem, ale to leci, leci, leci. O, właśnie, widzicie to? Jakby to normalnie kosztowało na przykład 2,20, a teraz kosztuje sobie 3,20. No to kurwa całkiem dużo. Trzeba przyznać. No i to się tak wcale nie za bardzo chce zatrzymać, jeżeli chodzi o całokształt rynku. Także to wygląda dosyć ciekawie. No i co? O, no dobra, chyba to tyle. Lecimy sobie. No i z mojego punktu widzenia no ta sytuacja jest pojebana, tak to nazwę. No nie za wiele trzeba aktualnie na rynku Steam, żeby dosyć dobrze zarobić. Wystarczyło tydzień temu zrobić jakieś zakupy. Nawet nie wiem, czy jakoś bardzo mocno wyprofilowane. Powiedziałbym, że nawet nie do końca.
Byle po dobrych cenach, po odpowiednich, takich git cenach. Tyle wystarczy. Dobra, lecimy dalej. Czy tu jeszcze... Czy to się mnoży i mnoży, panie. To jak to się nie skończy nigdy, te wszystkie skiny, co ten... Są do wyjęcia stąd. Przecież to jest w ogóle, ja nie wiem, o co w ogóle z tym chodzi. IDK. Aktualnie rynek Steam jest dla takich debili. Serio, no to nie, no nawet żadnego w ogóle pomyślunku, ani żadnego mózgu nie potrzeba. Te Night Terrory to już w ogóle, nie wiem, one w ogóle to jest jakiś milion złotych. Dosłownie, ja nie wiem, to po 5 złotych za sztukę więcej kosztuje aktualnie, a to ja kupowałem za darmo. Nie mam zielonego pojęcia jakby o co z tym chodzi, ale się bardzo z tego powodu cieszę. Przynajmniej się serwer ma z czego finansować, TF-ik lekki, tak zwany. No nic. Ja już nawet o Alpine Camo to nie mówię, bo to jest w ogóle inny wymiar totalnie kosmosu. I ja nawet nie jestem w stanie za bardzo tego zrozumieć, tak to nazwę, co tam ma miejsce. Jeżeli tam ze 6 zł leci nagle do 10, no to już wiesz, że coś się odpierdala chorego na tym Steamie. No ale nic, tylko się trochę można z tego ucieszyć, nie? Ja ogólnie nie prognozowałbym tego w kółko, chociaż jak widzę statystyki, które są wyjebane poza skalę, to ciężko oprzeć się takim wrażeniom, że wcale nie musi być to koniec tej pięknej naszej przygody i może nawet bliżej temu będzie do jakiegoś takiego stanu przejściowego. Ogólnie to nie jest jakiś taki stały stan, że wszystko rośnie, chociaż wszystko rośnie. No i jak widzicie, moja reakcja na to jest jedna. Mam i sprzedaję wszystko jak leci. No tak. Także tak sobie wygląda taki typowy magazyn. No to no nie ma w nim nie wiadomo ile rzeczy, no ale trochę tego jest do upłynnienia. Znając życie, będę przy tym siedział 5 godzin, żeby to ogarnąć. A potem i tak siądę do Minecrafta i powiem, że sobie gram. No co? Tak to działa. Takie życie. Pojebane to jest. Autentycznie.